Nie przegap okazji na poszerzenie swojej wiedzy i umiejętności. Subskrybuj nasz kanał już teraz i bądź na bieżąco z najnowszymi treściami, które przygotowujemy specjalnie dla Ciebie. Dalmierz Parkside. Rewolucja w precyzji pomiarów. W dzisiejszym świecie precyzja pomiarów odgrywa kluczową rolę w wielu dziedzinach życia. Od budownictwa po rzemiosło artystyczne. Dlatego też innowacje w technologii pomiarowej zawsze cieszą się dużym zainteresowaniem. Jednym z najnowszych przełomów na tym polu jest dalmierz Parkside, który nie tylko ułatwia dokładne pomiary, ale także wprowadza szereg funkcji ułatwiających pracę. Co to jest dalmierz Parkside? Dalmierz Parkside to zaawansowane urządzenie do pomiaru odległości, które wykorzystuje najnowsze technologie do zapewnienia precyzyjnych wyników. Wyposażony w laserowy system pomiarowy, dalmierz Parkside pozwala na szybkie i dokładne określenie odległości między dwoma punktami, bez konieczności stosowania tradycyjnych metrów czy taśm mierniczych. Główne cechy i zalety dalmierza Parkside. Precyzja. Dalmierz Parkside oferuje niezwykle dokładne pomiary, co pozwala uniknąć błędów i oszczędza czas potrzebny na korygowanie niedokładnych wyników. Wygodna obsługa. Dzięki prostemu interfejsowi użytkownika, dalmierz Parkside jest bardzo łatwy w obsłudze nawet dla osób bez doświadczenia. Zastosowania dalmierza Parkside. Dzięki swoim zaletom dalmierz Parkside znajduje zastosowanie w różnorodnych dziedzinach, w tym budownictwo. Umożliwia precyzyjne pomiary długości, powierzchni i objętości, co jest niezbędne podczas prac budowlanych i remontowych. Architektura i projektowanie wnętrz. Pomaga w szybkim i dokładnym określaniu wymiarów pomieszczeń oraz przestrzeni, co ułatwia planowanie i projektowanie. Przemysł. Wykorzystywany do kontroli jakości oraz pomiarów podczas procesów produkcyjnych. Rolnictwo. Może być przydatny do pomiaru obszarów pól czy odległości między punktami na farmie. Rzemiosło i hobbystyka. Wiele zastosowań w pracach stolarskich, krawieckich czy modelarstwie. Dalmierz Parkside to narzędzie, które zmienia sposób, w jaki dokonuje się pomiary, dzięki czemu staje się nieocenionym pomocnikiem dla profesjonalistów oraz amatorów w wielu dziedzinach. Jego precyzja, łatwość obsługi i szeroki zakres zastosowań sprawiają, że jest to narzędzie, które warto mieć w swoim arsenale każdego, kto stawia na dokładność i efektywność w pracy. Nie zapomnij zostawić komentarza pod naszymi materiałami, abyśmy mogli lepiej dostosować treści do Twoich potrzeb. Twoja opinia jest dla nas niezwykle cenna, dlatego zachęcamy do dzielenia się swoimi uwagami, sugestiami i pytaniami. Dzięki temu możemy tworzyć jeszcze lepsze i bardziej pomocne treści, które będą odpowiadać na Twoje potrzeby i zainteresowania. Liczymy na Twoją aktywność i konstruktywny feedback. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!